Prosiłbym też jeszcze o zabranie głosu pana Michała Bruszewskiego, który napisał książkę Kronika Prześladowanych i chciałbym, żeby pan zarówno powiedział coś na temat samej książki, jak również tego, skąd pan czerpał właśnie informacje.
Skala cierpień, skala prześladowań to jest bardzo trudny temat i niestety w opinii publicznej zmarginalizowany. I moja publicystyka jest taką pewną formułą, no ja to czasami nazywam wołania na puszczy, to znaczy wracania do tych trudnych tematów, by po prostu o tym, co jest ważne i co dzieje się na świecie, mówić. I trzeba mówić o tym, że chrześcijanie są najbardziej prześladowaną grupą na świecie, bo tak jest w istocie i niestety o tym cały czas zapominamy. Ta geopolityka, o której pan wspomniał, ona też nie wspiera, nie pomaga w pamięci właśnie o chrześcijanach na całym świecie, którzy są bardzo często ofiarami wszelkiej maści konfliktów czy wojen. Jeżeli chodzi o same źródła, to ja mogę tutaj przypomnieć, że tak zwane państwo islamskie, które kontrolowało część terytoriów Syrii i Iraku, dokonywało zbrodni ludobójstwa. Porywało chrześcijan, porywało jazydów, tych chrześcijan tak naprawdę wygnano z domów. Ci, którzy nie zdążyli uciec, byli prześladowani w różny sposób, począwszy od tego, że za sam fakt bycia chrześcijaninem należało płacić kontrybucję, podatek, tak zwaną dżizję. Mężczyźni, którzy byli, można powiedzieć, w wieku poborowym, byli rozstrzeliwani. Oczywiście rodzinom dżihadyści zmuszali te rodziny do przejścia na islam. Natomiast no, z tych świadectw, które znamy, wiemy, że nawet ci, którzy przetrwali te pogromy, a nie zdążyli uciec, oni tak swojego losu nie ocalili, bo jeszcze do samego końca, gdy tak zwane państwo islamskie broniło się na mosulskiej starówce, to tych ludzi używało jako żywych tarcz i ich mordowało. Te świadectwa, które są w książce, to są świadectwa ludzi, którzy przed zbrodniami ISIS uciekali, świadectwa chrześcijan, którzy z tymi zbrodniami chcieli walczyć z bronią w ręku, czyli żołnierzy rekrutujących się tak naprawdę z tej młodzieży chrześcijańskiej na północy Iraku, która ze swojego domu, na przykład z miasta Karakosz, musiała uciekać właśnie przed tymi zbrodniami. Ludzi, którzy chcieli po prostu wrócić na gruzy, odbudować swój dom, także tych rodzin. Ja byłem w obozie dla uchodźców wewnętrznych w Iraku właśnie, znaczy w zasadzie w irackim Kurdystanie, tak powinniśmy powiedzieć, w Ankała, w dzielnicy Irbilu, stolicy irackiego Kurdystanu, i tam Pomoc Kościołowi w Potrzebie właśnie taki obóz dla uchodźców wewnętrznych, żeby im pomóc, prowadziło. I to, co ja tam widziałem, to mogę zaświadczyć tą heroiczną pracę organizacji humanitarnych Kościoła katolickiego, bo tym ludziom trzeba było pomóc, ale też trzeba było pomóc roztropnie. I widać to, że Kościół katolicki wie, jak roztropnie pomagać i moja książka jest w pewnym sensie takim świadectwem i też pokazaniem Polakom anonimowych bohaterów XXI wieku. Takim promykiem nadziei dla mnie jest praca prelegentów, którzy łączą się z nami, praca pomocowa, bo te dzieci w obozie mogły chodzić do szkoły, mogły uczęszczać na zajęcia sportowe, a pamiętajmy, że dzieci są największymi ofiarami wojny, więc widać tutaj, że Kościół pomaga różnym osobom, już bez względu na wyznanie. W swojej książce piszę na przykład o sytuacji na wschodniej Ukrainie, co paradoksalnie jest podwójnie zapomnianą wojną, dlatego że po pierwsze, teraz wiele się mówi na przykład o Górskim Karabachu, o tej sytuacji, która dzieje się w innych miejscach na świecie, natomiast o wschodniej Ukrainie świat zapomniał, a tam też księża jadą i czasami pierwszy raz są w stanie wyspowiadać kogoś i dla tych osób jest to bardzo ważne. Wożą tam lekarstwa, wożą tam akcesoria, plecaki do szkół dla dzieci, lekarstwa. A pamiętajmy, że pod Donieckiem są nadal wioski, gdzie ludzie nie mają na przykład gazu czy prądu, więc żyją w zasadzie w taki sposób, no ciężko to nazwać życiem, jest to pewna wegetacja. I takie świadectwa w tej książce się znajdują. I w tej trudnej sytuacji są ludzie, którzy chcą pomóc i są ludzie, którzy taką pomoc realizują. Warto powiedzieć o tym, kto stoi za prześladowaniami, bo tutaj moi przedmówcy bardzo słusznie wspomnieli o organizacjach islamistycznych, radykalnych, ekstremistycznych, które chrześcijan prześladują. I są to organizacje, no tutaj wspomniane tak zwane państwo islamskie, ale też pamiętajmy, że tutaj pan wspomniał o geopolityce, na przykład ISIS było organizacją bagatelizowaną. Na przykład Barack Obama stwierdził, że są to terroryści z drugiej ligi. Potem się okazało, że ci terroryści z drugiej ligi podbili ogromne obszary dwóch kluczowych państw Bliskiego Wschodu i właśnie ludność prześladowali. Mieli też swoje służby, tak zwana Hizba, która wprowadzała prawo szariatu bardzo brutalne na tych podbitych terenach i chrześcijanie byli właśnie ofiarą takich działań. Mamy takie organizacje jak Al-Kaida, gdzie w zasadzie wojna z Al-Kaidą nadal się nie skończyła. Są oddziały powiązane z Al-Kaidą w Syrii, ale są także, tak jak Ash-Shabaab wspomniane przez księdza, właśnie w Somalii. Jest organizacja Boko Haram powiązana z tak zwanym państwem islamskim, bo przypomnijmy, że Boko Haram składało wierność samozwańczemu kalifatowi, gdzie na północy Nigerii, a czy w ogóle mówimy na przykład o stanie wojny w Nigerii, no oficjalnie nie trwa tam wojna, ale na północy tego kraju dochodzi do prześladowań, gdzie z jednej strony Boko Haram atakuje chrześcijan, ale także podjudza na przykład pasterskie plemię Fulani muzułmańskie także do rajdów na chrześcijańskie wioski, więc można powiedzieć, że te problemy Afryki Gdzie ta geopolityka, państwa europejskie, gdy Afrykę kolonizowały, to można powiedzieć, że przeprowadziły linie graniczne na kontynencie afrykańskim, tak gdzie obecnie w organizmach państwowych są bardzo często grupy etniczne, które ze sobą walczą, gdzie jest też duża bieda, problemy ekonomiczne. Przypomnijmy, że też jest ogromny boom demograficzny z tymi nierozwiązanymi problemami. I te organizacje, one właśnie żerują na takich sytuacjach, tam gdzie jest styk kulturowy, religijny, tam gdzie są problemy ekonomiczne, tam gdzie jest sytuacja wojenna, tam gdzie na otwartej ranie można żerować, tam te organizacje islamistyczne niestety w ten sposób działają. Ale jest też druga grupa prześladowców i też ujęta w tych statystykach, bo pamiętajmy, że państwem, które zazwyczaj okupuje pierwsze miejsce albo w ogóle pierwsze miejsce państwa, które prześladuje chrześcijan, jest to Korea Północna. Ale nie tylko ona, dlatego że jakby drugą grupą prześladowców są komuniści, są rządy powiązane z komunistami, czy z neokomunistami, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, rządy związane ze skrajną lewicą i są prześladowania chrześcijan w Korei Północnej, ale są też w Wenezueli, gdzie widzimy, co się dzieje i do jakiej katastrofy ekonomicznej te rządy komunistyczne doprowadziły ten kraj, ale też na tej fali antychrześcijańskiej, gdzie te antychrześcijańskie, komunistyczne działania są w zasadzie cały czas w użyciu i tych chrześcijan dotykają. To są tymi działaniami, gdzie księża są w sposób wulgarny wyzywani, gdzie kościoły są bezczeszczone, gdzie wypisuje się różne obraźliwe hasła na murach. No jest to też działanie skrajnej lewicy, gdzie <laughs> można powiedzieć niestety nawiązują do tych komunistycznych trendów, które też do tych prześladowań chrześcijan się wpisywały. To wszystko jest nałożone na pewne problemy cywilizacyjne, bo na przykład na zachodzie Europy mamy sytuację, gdzie no co tamtejsze rządy, też związane z lewicą, zrobiły? No wyrugowały wartości chrześcijańskie z podstaw, z fundamentów tych państw. To spowodowało próżnię polityczną, w którą z łatwością wszedł radykalny islam. No i mamy tego dowód, to znaczy ten młody Czeczen, który obciął głowę francuskiemu nauczycielowi. Jest to dramatyczna sytuacja, która obnaża po prostu problem cywilizacyjny, który w Europie się znalazł. I w mojej opinii, zresztą nie tylko mojej, jak było słychać w wypowiedzi przedmówców, ma to ogromny związek po prostu ze zwalczaniem wartości chrześcijańskich jako takich, po prostu z walką z chrześcijaństwem. Notabene ten młody Czeczen, który dokonał tej makabrycznej zbrodni we Francji, on był z Moskwy. Więc to też w pewnym sensie coś pokazuje i prasa nawet pisała, że Miała ta rodzina plany, żeby przyjechać do Polski, natomiast w końcu osiedlili się we Francji. Sytuacja jest taka, że liderka tych ruchów, tak, to co się dzieje na polskich ulicach, pani Marta Lempart, jak otworzy buzię, to nie jest w stanie przez 5 minut powstrzymać się od przeklinania. Nawet na konferencji prasowej strofowała dziennikarzy i używała wulgaryzmów. Jest to wyjątkowo wulgarny protest i pokazuje on, że poziom naprawdę debaty publicznej ze strony skrajnej lewicy osiągnął no bardzo, tak naprawdę bardzo niski poziom i w zasadzie to już jest wyjście z tej formy dialogu, na zasadzie, że ktoś chce zaprezentować swoje poglądy i z czymś się nie zgadza, to w ogóle z tym nic wspólnego nie ma, dlatego że to jest przemoc, to jest łamanie prawa i takie sytuacje są w ogóle nie do zaakceptowania, zwłaszcza że Kościół katolicki w historii Polski, w ogóle w polskości odgrywa ogromną rolę. No w zasadzie jest, można powiedzieć, rdzeniem kręgowym polskości. Ten ruch sam się zmarginalizował, no, sięgając po absolutnie skandaliczne hasła, wulgarne, po metody, które są metodami związanymi z łamaniem prawa. W opinii Polaków, w mojej opinii sam się zmarginalizował. No właśnie to jest pytanie, no bo też jest na świecie przeciąganie liny pewne cywilizacyjne. Widać, że skrajna lewica w różnych miejscach na świecie próbuje ten porządek oparty o tradycję, o wiarę przodków wywrócić. Natomiast to jest to pytanie, na ile Polacy będą takich głosów słuchali, na ile takie głosy są dla nich poważne. Zresztą już dzisiaj zdaje się, że nawet publicyści lewicowi odcinają się od tej retoryki i od tej formuły, którą te protesty mają. Więc to oznacza, że nawet wśród swoich ludzi, wśród swoich sympatyków, ludzi, którzy popierali pewną formę protestu, to okazuje się, że nawet tutaj nie znajduje to poklasku. Atak, uderzanie w kościół, w księży wiernych, no, rzucanie butelkami w ludzi, którzy na przykład stoją przed kościołem, żeby zastopować tego rodzaju działania, no to jest sytuacja bardzo, bardzo zła pod względem, powiedzmy, wewnętrznej sytuacji polskiej. I niestety widać tutaj moim zdaniem trendy polityczne tej polskiej skrajnej lewicy, które, tak jak mówię, ona jest w pewnym sensie marginalna, dlatego że to, o czym mówimy, jeżeli liderem takiego ruchu jest osoba, która w zasadzie cały czas przeklina, to też jeszcze bardziej w oczach Polaków marginalizuje ten ruch. Jeżeli działaniami są właśnie działania w postaci łamania prawa, to jeszcze bardziej jest to marginalizowanie, ale też ostatnio kościoły płonęły w Chile na przykład i tłum wiwatował. Też właśnie podjudzany przez różne Skrajne lewicowe organizacje, więc niestety to paliwo jest podobne. Mam nadzieję, tutaj troszkę mniej kasandrycznie niż ksiądz profesor trochę powiem, mam wrażenie w ogóle, że tak cywilizacyjnie Europa Środkowa jest pewnym bastionem normalności na tle tego, co się wkoło dzieje. Tak jak tutaj już wspomniałem, na przykład na zachodzie Europy, przykładowo Francja, i islamizacja z jednej strony, z drugiej strony laicyzacja, ateizacja, ale też nie tylko ten problem jest na zachodzie, jest także na wschodzie, o czym się nie mówi, tak? Ogromna ateizacja, ale też islamizacja, na przykład w Rosji. Mówi się nawet, że kiedyś Rosja podbija Czeczenię, dzisiaj Czeczenia podbija Rosję. Mam nadzieję, że Polska nadal tym bastionem normalności w tym szaleństwie, które na świecie się odbywa, po prostu pozostanie, czyli te czynniki, o których wspomniałem, można powiedzieć samomarginalizacja tego ruchu, korzystanie z najbardziej prymitywnych środków, z najbardziej prymitywnych haseł, no bo przepraszam, jeżeli słowa na W, na J, na H mają być przewodnimi hasłami jakiegoś protestu, no to w imię czego jest ten protest? No, nieustannie mówimy o problemie, w zasadzie już się mówi wędrówek ludów, eksodusu całych grup społecznych z państw na przykład afrykańskich do Europy, które są w stanie na przykład z Afryki subsaharyjskiej przebyć całą drogę, potem Morze Śródziemne dostać się na kontynent europejski. I teraz, jeżeli mamy boom demograficzny w Azji, jeżeli mamy boom demograficzny w Afryce, a regres demograficzny w Europie, to te dysproporcje będą się tylko powiększały. Mamy sytuację, w której eksodus kolejnych pokoleń może zmierzać do Europy. I teraz jak to rozwiązać? Jeżeli kolejne pokolenia z tych państw, gdzie toczą się wojny, na Bliskim Wschodzie, państw zdewastowanych ekonomicznie przez czas kolonizacji, państw, można powiedzieć, w pewnej sensie w ruinie, to kolejne pokolenia, jeżeli stamtąd wyjadą, to nic się w tych państwach dobrego nie zadzieje. Pamiętajmy, że na tym procederze przerzucania ludzi do Europy naprawdę setki milionów euro zarabiają mafie, które się tym zajmują. I teraz co należy zrobić? Należy odbudować te państwa, pomóc im, czyli zburzone miasta, takie właśnie jak Karakosz, kurdyjskie Kobane, wszystkie miasta, które wojna dotknęła, trzeba po prostu odbudować szkoły, szpitale, przedsiębiorstwa, sprawdzić, że zostaną tam na miejscu lekarze, nauczyciele, przedsiębiorcy, rodziny, pomóc ludziom, którzy chcą wrócić do swojego domu, ale ten dom jest w ruinie, pomóc odbudować, bo tylko w ten sposób sprawimy, że ludzie tam zostaną. Oczywiście trzeba im zapewnić też bezpieczeństwo, ludzie będą tam bezpiecznie żyli, nie będą chcieli wyjeżdżać i to nie będzie to nie będzie w pewien sposób generowało kolejnego pokolenia, które chce stamtąd uciec. I to już mówię nie tylko o miejscach, gdzie toczą się walki zbrojne, ale też gdzie są problemy ekonomiczne, na przykład w państwach afrykańskich. Jeżeli mamy dzisiaj problemy gospodarcze takiego państwa i zaraz się okaże, że kolejne pokolenie stamtąd ucieka, to przed nami tak naprawdę kolejna nawarstwiająca się sytuacja, w której nic się nie zmieni. I oczywiście ta skala jest ogromna, ale możnych tego świata, mocarstwa, które też do tej sytuacji rękę przyłożyły, stać na to i w ogóle przed ludźmi jest pewien taki, można powiedzieć, moment przełomowy, pewne przesilenie. I to już nie chodzi tylko o chrześcijan, ale w ogóle o pomoc w miejscach, gdzie się dzieje źle. Że jeżeli nie zrozumiemy, że tam na miejscu właśnie trzeba coś zrobić dobrego, żeby ludzie nie musieli stamtąd uciekać, to nigdy nie rozwiążemy tego problemu i tej nieustannej dyskusji, czy przejmować, czy nie przyjmować uchodźców i migrantów, do jakiego państwa mają trafić, jak ich podzielić, czy trafią do obozów, czy trafią do jakichś prowizorycznych, jak się kiedyś mówiło, na przykład dżungla w Calais, czy na przedmieściach Paryża. Dla tych ludzi, którzy przybędą do Europy, to dla tej młodzieży to nie jest żadna perspektywa, to nie jest żadna alternatywa. I taka młodzież trafia albo do arabskiego gangu na przykład, albo do meczetu, gdzie imam po prostu w sposób ekstremistyczny, w sposób radykalny chce uformować takiego młodego człowieka i potem kończy się tym, co widzimy. Więc jeżeli naprawdę chcemy w sposób mądry zrobić coś dobrego i też pewne cywilizacyjne zjawiska, które są na świecie, zmienić, no to właśnie pomoc, studnie, szkoły, szpitale, to jest sposób na to, żeby właśnie to zrobić. Moim zdaniem jedyny logiczny sposób. W mojej opinii powinniśmy pozostać bastionem normalności, to znaczy trzymać się właśnie tych zasad, które tak naprawdę Polskę zbudowały i no, państwo polskie, w ogóle historia Polski, tak jak już wspomniałem, jest nieodłącznie związana z chrześcijaństwem i nawet jeżeli ktoś ma inne zdanie polityczne, czy w jakikolwiek sposób chce, prawda, na ten temat dyskutować, no to nie podważy historii Polski i tego, co Polskę właśnie uczyniło tym państwem i nasz naród uczyniło tym, kim jesteśmy. Dobrze by było oczywiście, żeby Polska pozostała, tak jak no, powiedzmy reszta Europy Środkowej, pewnym bastionem normalności, gdy wkoło szaleją różne eksperymenty związane z inżynierią społeczną. Na pewno nie chcemy mieć takiej sytuacji wewnętrznej, jak ma Francja, nie chcielibyśmy mieć takiej sytuacji wewnętrznej związanej właśnie z bezpieczeństwem ludzi, bo to potem ma wymiar, już bez względu na to, kto jakie ma poglądy, to boi się o to, czy jego córka wieczorem może wyjść na ulicę, czy może świętować na przykład jakieś wydarzenia, czy może iść na jarmark świąteczny, bo potem się okazuje, że rodzice boją się puścić swoje dzieci, bo jest po prostu niebezpiecznie, czyli ma to wymiar zwykłego losu ludzi, bez względu na to, jakie mamy poglądy. To też jest bardzo cyniczne, to co się dzieje. Naprawdę ja to obserwuję z niesmakiem, dlatego że bardzo często te eksperymenty społeczne proponują ludzie, którzy żyją na zamkniętych osiedlach, gdzie wkoło nich takie rzeczy się nie dzieją, prawda, w pewnych takich enklawach bogactwa i tam zupełnie rzeczywistość wygląda inaczej, natomiast potem skutki takich pomysłów są przede wszystkim uderzające dla zwykłych ludzi, których nie stać na to, żeby na takim strzeżonym osiedlu mieszkać. Jeszcze do tego te celebrytki, które popierają ten protest, jednocześnie wrzucając zdjęcia na jednej z platform mediów społecznościowych, gdzie, prawda, z jednej strony popierają protest, a z drugiej strony reklamują płaszczyk albo proteinowy batonik. Bardzo często te osoby idą na taki protest, żeby zrobić sobie selfie, po czym bardzo szybko znikają, prawda, bo już ich tam nie widać. Więc mamy tutaj do czynienia z pewnym takim nie tylko wulgarnym przekazem, ale w ogóle sprowadzeniem wszystkiego naprawdę do totalnego absurdu. Moim zdaniem te działania dotyczące obrony Kościoła, że własną piersią Polacy zasłaniają Kościół, gdy lecą butelki, prawda, gdy tłum o wiele większy, prawda, organizuje pewne wulgarne protesty pod Kościołem, to ci ludzie wychodzą i swoją piersią w pewnym sensie Kościół zasłaniają. Myślę, że na zachodzie Europy, gdyby ludzie to zobaczyli, mówię o tych obrońcach kościołów, to pukaliby się w czoło i to oznacza już, że w pewnym sensie mamy do czynienia z takim imposybilizmem cywilizacyjnym, taką sytuacją, z której jest pewien bezwład cywilizacyjny, z którego te państwa się nie wyrywają. Natomiast w Polsce to jest możliwe i jeżeli te protesty skończą się właśnie taką marginalizacją społeczną i okaże się, że nie jest tak, że przyniosą jakieś złe zmiany polityczne w kraju, tak jak niektórzy mówią o wahadle, o sytuacji, gdzie będzie druga Irlandia, etc., etc., bo takie argumenty też się pojawiają. Jeżeli okaże się, że właśnie tym bastionem pozostaniemy, to jest też pewien wzór dla innych państw, jak własną tradycję, własną narodowość, własne korzenie po prostu obronić.